Cześć moi kochani, witam Was LottoFan na swoim trzecim odcinku. Dzisiaj kupiłem następne zdrapki, następną partię za dziesięć złotych. Takie oto są. To jest tak lotek, siódemeczka, dwa razy szybkie pięćdziesiąt i szczęśliwe linie. Takie podsumowanie dwóch odcinków poprzednich. Jesteśmy, jakby to powiedzieć, wydaliśmy dziewiętnaście złotych i z tych dziewiętnastu złotych mamy wygrane dwadzieścia siedem, a naszym celem jest zdobycie tysiąc złotych. Więc na razie mamy dwadzieścia siedem złotych do zdoby-, zdobyte. No to co? Przystępujemy do drapania i zobaczymy, co to będzie w naszym kolejnym odcinku. Na pierwszy ogień idzie lotek. Tutaj trzeba słonika znaleźć. No i zobaczymy, czy będzie słonik, czy nie będzie słonika. I słonika brak. No niestety. No to teraz zdrapiemy sobie siódemeczkę. Tutaj trzeba zdrapać całe pole gry. Znaleźć siódemkę. Jeżeli niebieska, no to zwykła kwota będzie. Jeżeli znajdziemy czerwoną siódemkę, to razy dwa. Wygrana się będzie sumowała. No to szukamy siódemeczki. O, jest siódemeczka za pierwszym, w pierwszym okienku. Zobaczymy dalej. Tu nie ma. Tu nie ma.
No i mamy siódemeczkę. Jedną. Później zdrapiemy, zobaczymy, co się kryje, jaka wygrana. Tutaj mamy szybkie pięćdziesiąt i trzeba zdrapać całe pole gry i znaleźć trzy takie same kwoty. No to szukamy trzech takich samych kwot. Aż mi stojak z wrażenia poleciał. Dobra. Drapiemy dalej. No i sprawdzimy, co my tutaj mamy. I tutaj mamy dwa złote. I tu mamy dwa złote. No, coś dzisiaj problemy techniczne. Dobra. Następna zdrapeczka. Szybkie pięćdziesiąt. Poprawimy troszkę sprzęcior. No i dobra. A się coś ciężko drapie tym sprzętem moim. Muszę coś się innego kiedyś postarać.
I sprawdzimy. I tu też mamy dwa złote. A, ja zapomniałem jeszcze pole bonus zdrapać. I w tamtej zdrapce też. Ciekawe, ile osób zapomina zdrapać zawsze te pole i ile zdrapek zostaje wyrzuconych. A wtedy lotto się cieszy. A tu muszę znaleźć co? pięćdziesiąt złotych. A mamy diamencik. Zdrapiemy tamte pole bonus od razu. I tu mamy worek. Czyli mamy tylko dwa złote. No i przystępujemy do zdrapania szczęśliwe linie. Tutaj trzeba odkryć w jednym rządku wszystkie symbole, wtedy trafiamy wygraną. No to jedziemy. Mamy trefl. Trefla mamy. I trefla, piko. I nie widzę trefla. Gwiazda. Jest tutaj. I są tu dwie. No dobra, mamy tutaj gwiazdy. No to jedziemy dalej. Pomarańcza. Tylko raz. Jabłko. Jabłko mamy. Czy nie mamy jabłko?
Ja nie widzę jabłka. Tu mamy księżyc. No, księżyc będzie. Raz. I tu dwa. Dwa razy księżyc, dobra. Śliwka. Śliwki były na pewno, to jest tu. A i tutaj. I tu. Cytryna. Nie widzę cytryny. Kwiat. Co to kwiata? O, jest tutaj jeden. Tu się schował. No i to wszystko. Coś mało tych symboli. Na ostatnim odcinku też mieliśmy taką zdrapkę i też dużo symboli nie było. Diament. No, tu dwa pod rząd. To wszystko. Gruszka. Gruszkę dziś widziałem. A tu jest. I tu. Klucz. Jest tutaj na pierwszej pozycji. Tu.
Wszystko. Banan. Banany tu mamy dwa. Biedroneczka. Dzwon. Czyżbym go nie widział? No nie ma. Sakwa. O, sakwa jest tu. Ponad kilka było. O, tu jeszcze. Mhm. Krab. Jest tutaj. Słonik. Słonik jest. Słonik tu. Tu mamy wisienki. Nie widzę. No, bardzo dużo symboli nie ma. Serce. Czy jest tu serce? Też nie ma. No, cienko z symbolami.
Słońce. O, czy ja dobrze widzę? Byśmy skompletowali linię. I tu też jest słońce. Dobra. Tutaj truskawka. Truskawka, truskawka. A, tu wiśnie teraz zobaczyłem. A, mieliśmy truskawki szukać, a ja zobaczyłem wiśnie. Dobra, i ostatnie tu pole. Sztaba złota. Mamy sztabę złota, tu jest złoto. No i tylko jedno. Znaczy, upewnimy się, czy mamy wszystkie symbole. Śliwka. Śliwka, śliwka, śliwka. Gdzie ty byłaś, śliwka? Czy ja coś źle zdrapałem? Gruszka. A tu jest śliwka. Jest dobra, śliwka. Później musi być gwiazda. Nie, gwiazda, tak. Nic nie nachrzaniłem. A jest tu gwiazda. Tu jest gwiazda. Słońce, słońce, słońce. Tu jest słońce. I gruszka jest tu. Czyli mamy jedną, jedną linię. Sprawdzamy, co mamy wygrane. Jak myślicie? Zwrot zdrapki, czy coś więcej? No i mamy zwrot zdrapki. trzy złote. I teraz sprawdzimy, co się kryło pod tą siódemeczką, bo została na koniec odcinka. Sprawdzimy, czy to jest zwrot stawki, a może coś więcej dadzą. Sprawdzamy, sprawdzamy. I, i co dali? Dali dwa złote. Czyli dzisiaj na dziesięć złotych mamy tak: trzy złote, dwa złote dwa złote i dwa złote. Jedyna przegrana zdrapka to lotek, którym nic nie było. Czyli mamy osiem złotych, a wydaliśmy dziesięć złotych. Czyli jesteśmy dwa złote na minusie jak dalej. Jak, dobra, to zapraszam na trzeci odcinek, nie, czwarty już odcinek, ojej, się gubię. Na czwarty odcinek, który się okaże, ukaże w niedzielę. I będziemy dalej drapać. Nasz cel to tysiąc złotych. Pozdrawiam, subskrybujcie. LottoFan, trzymajcie się.